Środki finansowe dla sześciu najlepszych w Małopolsce lokalnych grup działania rozdane. Dodatkowe pieniądze na realizację kolejnych inwestycji i rozwój regionu otrzymały stowarzyszenia Kwartet na Przedgórzu, Dolina Karpia, na Śliwkowym Szlaku, pod Babiogórze nad Białą Przemszą oraz Zielony Pierścień Tarnowa. W sumie ponad 22 miliony złotych.
Minister rolnictwa ogłosił pół roku temu konkurs na podział dodatkowych środków finansowych ponad 350 milionów złotych dla lokalnych grup działania, ale na realizację zadań dodatkowych, zadań na rozszerzenie strategii, lokalnej strategii rozwoju. Z Małopolski w sumie tego zadania z 39 lokalnych grup działania istniejących podjęło się tego zadania 22 grupy. Została tutaj przeprowadzona ocena tych projektów, konkretnych projektów zapisanych w tej strategii i z 22 zadań 6 zadań znalazło się w 70-liczbowej grupie, tak? Zostało wybranych 70 projektów do realizacji i w tej grupie znalazło się 6 projektów właśnie z Małopolski.
Wśród nagrodzonych znalazła się lokalna grupa działania Kwartet na Przedgórzu.
My realizujemy zadania związane z naszą lokalną strategią rozwoju, która powstała kilka lat temu. Działania te zdeterminowane są jakby ramami programu, czyli są to działania z zakresu odnowy wsi, różnicowania w kierunku działalności nierolniczej, mikroprzedsiębiorstw i to, co jest najciekawsze na małych obszarach, mianowicie małe projekty, które mogą realizować różne podmioty, stowarzyszenia, organizacje, osoby prywatne, również instytucje na terenie czterech gmin wchodzących w skład Kwartet na Przedgórzu, czyli Borzęcin, Brzesko, Dębno i Radłów.
Dodatkowe pieniądze zostaną przeznaczone m.in. na realizację projektu, który będzie wzmacniał markę turystyczną czterech gmin.
Położymy szczególny nacisk na pokazanie miejsc charakterystycznych dla tych gmin, a więc zabytków, ale również miejsc związanych z postaciami, które urodziły się na terenie gminy Borzęcin.
Chcemy pokazać teren całego Przedgórza jako teren, który wart jest zobaczenia, odwiedzenia, gdzie w ramach programu edukacyjnego możemy zainteresować również młodych ludzi jakże przebogatą historią i tradycją całego regionu Przedgórza.
W tej chwili przygotowujemy odpowiednie projekty. W niedługim czasie będą nabory i myślę, że z tych pieniędzy skorzystamy, tym bardziej, że w tej chwili już kończą się powoli fundusze unijne i to w tej chwili jest dobra możliwość zrealizowania tych projektów, które jeszcze nie były zrealizowane, bądź nowych, które w tej chwili powstają.
Utworzenie podbabiogórskich szachownic to główne zadanie, które będzie realizowane przez lokalną grupę działania Podbabiogórze w ramach otrzymanych środków.
To będą takie miejsca dla turysty, dla mieszkańców, w którym będzie można bardzo spędzić mile czas. Będą one jednakowe, można powiedzieć, w każdej gminie, czyli 7 takich miejsc. I wokół tego będą się oscylować zadania, które będą szły właśnie w kierunku rozwoju turystyki, produktu lokalnego i zachowania dziedzictwa kulturowego.
Dodatkowe pieniądze otrzymała również lokalna grupa działania Zielony Pierścień Tarnowa.
Przekazujemy tą kwotę i będziemy ją chcieli wykorzystać na działania w szerokim pojęciu efektywnością energetyczną i poprawą estetyki. O pieniądze będą mogli ubiegać się i zarówno gminy, jak i przedsiębiorcy, organizacje pozarządowe.
Dzięki środkom, które pozyskujemy i które będziemy pozyskiwać, możemy postawić na poprawę jakości życia, bo to są projekty związane z poprawą estetyki naszych miejscowości, to są również projekty związane z odbudową, z rozwojem kultury i tych środowisk, można powiedzieć, pod względem kulturalnym i oświatowym.
Chcemy się wpisać oczywiście w nowe cele, w nowej strategii, te, na które dostaliśmy obecnie środki finansowe. Myślę tutaj głównie o odnowie centrum wsi.
Ta nagroda będzie przeznaczona na uzupełnienie realizowanej strategii, mówi Franciszek Sałaciak, prezes lokalnej grupy działania Dolina Karpia.
Chcemy dodatkowo opracować jeszcze tą naszą strategię, rozwinąć tereny wokół rzek. Mamy taki program właśnie w tej strategii, łączą nas rzeki. Chcemy całą Dolinę Karpia powiązać ścieżkami rowerowymi, ścieżkami Nordic Walking, różnymi rodzajami przystani na Skawie, na Sole, na Wiśle.
W imieniu wszystkich wójtów, których gminy należą do wyróżnionych lokalnych grup działania w Małopolsce, podziękowania na ręce marszałka Stanisława Sorysa złożył wójt gminy Gnojnik Sławomir Paterek. Lokalna grupa działania na Śliwkowym Szlaku, do której należy m.in. gmina Gnojnik i Iwkowa, przeznaczy dodatkowe środki na promocję produktu lokalnego.
Skupimy się przede wszystkim na produkcie, czyli na tym, co jest dla nas najważniejsze, a konkretnie na komercjalizacji tego produktu. Chcielibyśmy, żeby on był ogólnodostępny, czyli wszystko to, co jest naszym bogactwem, czyli śliwka i różnego rodzaju produkty, przetwory ze śliwką, chcielibyśmy, żeby to się sprzedawało.
Planujemy zwiększenie promocji produktu lokalnego, dzięki któremu powstaną nowe miejsca pracy, ale żeby one powstały, to również musimy zwiększyć infrastrukturę społeczną, umożliwić sprzedaż bezpośrednio tego produktu, promocję tego produktu i w ramach tych działań gmina Iwkowa planuje budowę wiat, które będzie można, wiat i stoisk, gdzie będzie można ten produkt sprzedawać.
O tym, że otrzymane przez lokalne grupy działania wyróżnienia to powód do dumy, mówi Tomasz Latocha, przewodniczący Rady Powiatowej Małopolskiej Izby Rolniczej w Brzesku.
Ja jestem bardzo dumny z działalności lokalnych grup działania, zwłaszcza w kontekście dzisiejszego spotkania. Przecież to aż dwie grupy z terenu powiatu brzeskiego Otrzymały tak znakomite wyróżnienie.
Lokalne grupy działania realizują strategię małych ojczyzn oraz przyczyniają się do budowania marki Małopolski. Dodatkowe środki finansowe, które otrzymały stowarzyszenia w czasie poniedziałkowej uroczystości, to nagroda za ich dotychczasową działalność. Paulina Marcinek, Tarnowska TV.